Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku też będzie krótki film. Ja będę tylko na moim kanale dawała shorty z TikToka najprawdopodobniej i czasami informacyjne rzeczy. To mnie wtedy zobaczycie. Ja na razie muszę odejść od sociali, czyli najbardziej TikToka i YouTube'a. Będę dostępna na Instagramie, czyli na prywacie i, i na WhatsAppie i Messengerze. Tam mnie znajomi znajdą, bo za dużo się po prostu zadziało przez te dwa tygodnie. Yy, więc Patryk w szpitalu, kłótnia z Patrykiem, kłótnia z babcią, kłótnia z mamą na początku, bo mówię wam, co się działo od samego środka. I później dw-, trzy, trzy rzeczy związanego z Patrykiem, później yy, jeszcze na dodatek kłótnia z, ze znajomym, czyli z Wiktorem. Teraz i ostatnie rzeczy, które teraz są najnowsze. Kłótnia z Patrykiem na zawsze. Co muszę przejść psychicznie. Muszę teraz jeszcze powrócić do mojej terapii, którą zaniedbałam, czyli wenflonowo-kroplówkowej. Co jeszcze? Więc tak w moim wydaniu to się dzieje. Muszę mieć też czas jakoś, żeby ta chęć, yy, chęć tego oglądania na przykład na yy, Disney Plus była większa i po prostu wychodzenie do ludzi, wychodzenie na dwór było większe. Wiem, że mam w środę zumbę, co ja z tego nie rezygnuję.
Więc naprawdę na razie nie chcę jeździć do takich smutnych miejsc jak cmentarze, bo ja muszę po prostu dojść do siebie psychicznie. Więc wolę pochodzić w takich weselszych miejscach, jak park i inne typu rzeczy. Więc odezwę się do Was za niedługo. Dajcie mi po prostu czas.